Jestem producentem mebli domowych i hotelowych na zamówienie. Produkujemy meble, produkujemy wnętrza. Obrót w tym momencie mamy na poziomie około 6-6,5 miliona złotych. Natomiast w przyszłym roku chcemy go podwoić. W tym momencie pracujemy nad dworcem kolejowym w Genewie. BNI na pewno pomaga rozwijać się, otwiera ludzi, uczy, wspiera, daje dostęp do każdej branży, do każdego fachowca. Ta relacja jest pełna, to nie jest sucha relacja, tylko to są kompletne rekomendacje, które dają wartość i to jest cenne.
Witam Was wszystkich serdecznie. Nazywam się Jarosław Juśkiewicz i poprowadzę dzisiaj wywiad z Grzegorzem Szczepańskim, właścicielem firmy TDS Form i marki Consier. Cześć Grzegorzu.
Witam Cię, Jarku.
Grzegorz, powiedz nam, kim jesteś, czym zajmuje się Twoja firma?
Jestem producentem mebli domowych i hotelowych na zamówienie. Produkujemy meble, produkujemy wnętrza. Obecnie znajdujemy się w Jasionce pod Rzeszowem. Tam mamy nowy obiekt, 2,5 tysiąca metrów kwadratowych hali produkcyjnej, gdzie od niedawna zespoliliśmy nasze wszystkie oddziały i tam działamy. Moja marka TDS Form zajmuje się właśnie obsługą klientów B2B, czyli produkcją mebli, elementów, podzespołów dla całej branży meblowej. Marka Consier zajmuje się realizacją wnętrz dla najbardziej wymagających klientów, dla osób, które potrzebują czegoś więcej, które nie boją się wyzwań, dla osób, których specjalnie nie ogranicza budżet.
Czyli rozumiem, że jeśli ktoś czuje się jak taki klient, który chciałby mieć 4-5-gwiazdkowe wnętrze, zapewne ma jakiś budżet na to, ale przede wszystkim ma jakiś pomysł i wie, że w sklepie nie zrealizuje sobie swoich zindywidualizowanych planów, to w sam raz powinien pojawić się u Was.
Zapraszam go serdecznie, tak.
Powiedz Grzegorz, ile osób zatrudniasz?
Obecnie zatrudniam 44 osoby. Ekipa podzielona jest na trzy działy: dział budowlany, dział meblowy, dział lakierniczy i menadżerowie tak naprawdę. Kluczowym jest menadżer projektu, który prowadzi cały projekt i tak naprawdę inwestor ma kontakt jedynie z menadżerem projektu, który jest jego przyjacielem, może mu się zwierzać. W związku z tym, że ten proces trwa około pół roku, więc ten kontakt naprawdę po zakończeniu takiej inwestycji jest bliski i często kontaktują się już później nawet prywatnie. Więc menadżer projektu odpowiada za cały proces. Właśnie on ma dostęp do naszych technologów, konstruktorów, fachowców odnośnie w zasadzie każdej działki budowlanej, począwszy, nie wiem, od hydrauliki, przez jakieś budowlane rzeczy, przez właśnie meble i tak dalej, i tak dalej.
Powiedz, jeśli możesz zdradzić, jakie ilości zleceń robisz rocznie?
Tak naprawdę w koszyku zleceń zwykle mamy około 40 projektów. Nie jest to tak naprawdę dużo, natomiast zlecenia są długotrwałe i raczej wysokobudżetowe. Średnia wartość takiego zlecenia opiewa na około 150 tysięcy. Tak naprawdę rozpoczyna się taka wartość od, nie wiem, od 100 tysięcy w górę, milion, 1,5 miliona.
Jakie to są zlecenia? Co klienci u Ciebie zamawiają?
Najczęściej zamawiają tak zwaną usługę concierge, czyli jest to usługa, która zajmuje się właśnie produkcją wnętrz, czyli to jest wszystko, co związane z wnętrzem. Wchodzimy od stanu deweloperskiego i oddajemy mieszkanie inwestorowi łącznie z firanką, zasłoną, sztućcem, widelcem, papierem do drukarki. W związku z tym, że nasi klienci mocno spodobała im się ta usługa concierge, chcieliśmy zaznaczyć i pokazać wartość tej usługi i stąd podział marki, gdzie TDS Form zajmuje się klasyczną produkcją B2B, czyli elementów meblowych dla okolicznych stolarni i nie tylko. Natomiast concierge jest to usługa kompletna z całą otoczką, która ma być prestiżowa, która ma być wyjątkowa, która ma być niepowtarzalna.
Jakbyś przybliżył, dla kogo są te usługi TDS, jak to działa, kto byłby dla Ciebie najlepszym klientem i może też trochę więcej na temat tego, kim są tacy przykładowi klienci marki Consier.
Klientem TDS Form jest tak naprawdę firma produkcyjna meblowa. Duża, mała, większa, mniejsza, nie ma to większego znaczenia, bo dla nich właśnie produkujemy fronty meblowe, jakieś podzespoły, elementy. Natomiast klientami Consier są to najczęściej zamożni przedsiębiorcy, którzy chcą scedować cały proces tworzenia wnętrza właśnie na nas i mają ten komfort i wygodę, że wprowadzają się do swojego mieszkania, czy apartamentu, czy domu, w zasadzie jak do hotelu. A my dbamy przez cały ten czas o ich nieruchomość. Często jak gdyby ta usługa posuwa się trochę dalej, bo dochodzą usługi sprzątania w trakcie, usługi przeglądów technicznych i tak dalej, i tak dalej.
Grzegorz, wspomniałeś, że Twoi klienci często to przedsiębiorcy, którzy gdzieś tam budują swoje domy. Czy to są tylko takie zlecenia w tej części indywidualnej, czy też robisz jakieś projekty komercyjne dla biznesu stricte?
Oczywiście najczęściej są to projekty indywidualne, natomiast w tym momencie dość mocno rozkręcamy się właśnie w tej dziedzinie B2B. Do tej pory realizowaliśmy takie zlecenia jak salony BMW, salon Audi, salon Seat. Współpracowaliśmy z koncernem BD, to jest międzynarodowy koncern farmaceutyczny, gdzie w Irlandii realizowaliśmy dla niego cały biurowiec. W tym momencie pracujemy nad dworcem kolejowym w Genewie. To też bardzo ciekawy projekt. Jeśli chodzi z kolei o zlecenia indywidualne, nie ukrywam, że część właścicieli nazw firm nie mogę nawet wymienić, bo te umowy dość mocno nas wiążą. Natomiast pracowaliśmy na Złotej 44 kilka mieszkań. W tym momencie pracujemy w Yacht Parku w Gdyni. Mam nadzieję, że będziemy pracować niedługo na Wyspie Spiszów w Gdańsku, nad Motławą. Też fajne realizacje. Są takie realizacje tak naprawdę jedne z najdroższych w Polsce, więc prestiżowe, ciekawe, no i takie chcemy obsługiwać.
Tak jak mówisz, bardziej nastawiacie się na tego klienta premium. Czy też jakieś inne mniejsze zlecenia też są dla Was atrakcyjne?
To znaczy tak, na pewno nie obsługujemy pojedynczych zleceń typu kuchnia, jakiś salon. Obsługujemy jedynie w całości, całe wnętrze. Oczywiście realizujemy też zlecenia dla naszych właśnie inwestorów. Kilka mieszkań na wynajem, 50-40 metrów. Nie jest to dla nas kłopot. Natomiast jest to rzadsza usługa. Najczęściej jest to inwestor, któremu żeśmy już coś realizowali, on zna naszą wartość i wtedy jest w stanie w to zainwestować, bo jeśli przyjdzie do nas klient z mieszkaniem 40 metrów, zakładam, że nie zdecyduje się na naszą usługę.
Jeśli miałbyś powiedzieć taki najfajniejszy projekt, z którego może jesteś najbardziej, nie wiem, dumny, czy taki najbardziej ambitny, co by to było?
To jest projekt, który w tym momencie realizujemy. Jest to właśnie inwestycja w Yacht Parku, 90 metrów apartamentu nad samą mariną. Kwota ciekawa, bo ponad 11 tysięcy złotych za metr wykończenia, więc fajna, fajna inwestycja. Im trudniejszy projekt, im bardziej złożony, to tym bardziej cieszy i o takich nam chodzi. Kiedyś, pamiętam, to było na etapie, kiedy Harry Potter wchodził do kin. Mieliśmy klienta, któremu robiliśmy cały dom i pokój syna, gdzie regał miał się otwierać jak w Harrym Potterze po przesunięciu książki i tak dalej. To mi bardzo się spodobało i tak naprawdę cieszy mnie do dzisiaj. Natomiast, tak jak mówię, każdy projekt ciekawy, inny, wymagający, to jest to, co nam chodzi.
Grzegorz, takie największe zlecenie, jakie obsługiwałeś do tej pory?
Jedno z ciekawszych naszych zleceń był to dom ponad 600 metrów kwadratowych, z 7 sypialniami, 8 łazienek, sala kinowa, oczywiście w podpiwniczeniu część spa i tak dalej, więc bardzo fajna inwestycja z windą w ogóle, z szklanymi schodami. Natomiast nie mogę więcej mówić o tym niestety.
Rozumiem, że to jakaś znana osoba.
Tak, znana <laughs> osoba, tyle mogę powiedzieć. To jest minus naszych działań, że nie wszystkimi zleceniami możemy się niestety pochwalić.
Grzegorz, to podsumujmy w takim razie, jaki obrót już ma twoja firma.
Obrót w tym momencie mamy na poziomie około 6-6,5 miliona złotych. Natomiast w przyszłym roku chcemy go podwoić. W związku z naszą przeprowadzką i całymi inwestycjami, które ostatnimi czasy się odbyły, to mamy taki ambitny plan, żeby go podwoić. Natomiast średnio rocznie obsługujemy około 40-50 klientów właśnie indywidualnych, czyli takich z marki Consier. Natomiast jeśli chodzi o usługi TDS Formu, to są to głównie zlecenia stałe, które miesięcznie jak gdyby nam wpadają. W tym momencie obsługujemy około 40 stolarni z Podkarpacia i okolic. Natomiast chcemy rozwinąć to szerzej. Mocno wychodzimy w tym momencie za granicę. Interesują nas rynki szwajcarskie, rynki niemieckie i francuskie. W przyszłym tygodniu mam właśnie spotkanie w Szwajcarii z jednym z producentów meblowych. Mamy rozmawiać o poważnych kontraktach.
Mnie zawsze interesuje, jak ktoś mówi, że chce podwoić firmę, bo jak się ma dwa projekty zrobić cztery, to jeszcze nie jest to problem, ale jak się ma 50 zrobić 100, to już jest troszeczkę większe wyzwanie. Jeśli możesz zdradzić, no właśnie, jakie ruchy tutaj strategiczne gdzieś już masz w głowie albo zaplanowane, albo wykonane, żeby faktycznie to dało się zrealizować.
Generalnie pracuję nad tym już kilka lat. To nie jest coś, co urodziło się wczoraj, bo właśnie zmiana lokalizacji, zmiana parku maszynowego, który odbył się niedawno, w zasadzie wystartował w sierpniu, więc jak gdyby to jest kolejny krok w realizowaniu tego celu. Jak chcemy to zrobić, to tak naprawdę do tego czasu ograniczały nas głównie moce przerobowe, w związku z tym, że zmieniliśmy park i zwiększyliśmy metry kwadratowe naszego obiektu, to już nam pozwoliło zwiększyć nasze działania. Oczywiście jest potrzebna jeszcze załoga, którą w dalszym ciągu poszukujemy, natomiast jest to wszystko już na takim etapie, że możemy mówić poważnie o tym projekcie i wiem, że go zrealizuję. To, co wyróżnia nas na tle konkurencji, to na pewno podejście do naszych inwestorów. Podchodzimy Mega indywidualnie, czyli chcemy rozwiązać wszystkie ich problemy. Tak naprawdę oni często nawet nie wiedzą, czego potrzebują, ale my to wiemy i oni to czują i doceniają, więc mamy duże zaufanie u naszych klientów i myślę, że to jest główną przewagą. Nie boimy się na pewno wyzwań, nie boimy się zleceń, nie ma takich zleceń, które byśmy nie byli w stanie zrealizować. Nie znamy słowa nie.
Wspominałeś, że już realizujecie projekty międzynarodowe. Jakbyś nam powiedział, w jakich krajach już teraz działacie i jaki też masz plan na dalszy rozwój?
Działaliśmy już choćby w Irlandii, w Norwegii, w Rosji, też bardzo ciekawe zlecenie. Działaliśmy w Niemczech, działaliśmy w Belgii, natomiast teraz mocno koncentrujemy się na rynku szwajcarskim, francuskim i niemieckim. To jest nasz cel na najbliższy czas.
Dlaczego akurat te rynki?
To są rynki, gdzie z naszych badań, jeśli mogę tak powiedzieć, naszej wiedzy wynika, że nasza usługa będzie najbardziej doceniana i jest miejsce na naszą usługę. A poza tym układ geograficzny i to, że jesteśmy w Unii Europejskiej, pomoże nam łatwo wejść na ten rynek.
Opowiedz, skąd wzięła się ta firma? Jaki był pomysł, jak to wszystko się zaczęło?
Szczerze mówiąc, ja od zawsze wiedziałem, czego chcę i od zawsze, kiedy tylko byłem świadomy, wiedziałem, że chcę się zajmować branżą meblową. Zaszczepił mnie w stolarkę ogólnie mój dziadek. Natomiast kiedy ukierunkowałem się w tą stronę, poprzez wszystkie szkoły, kursy i tak dalej, wiedziałem, że chcę prowadzić własny biznes i długo się do tego też przygotowywałem. To też nie była decyzja podjęta ad hoc, tylko długi, żmudny plan wieloletni, więc to trwało chwilę i trzeba było być cierpliwym i czekać.
Czy jesteś w stanie wyróżnić takie etapy rozwoju twojej firmy?
Początek to był moment, gdzie bardzo szybko nabraliśmy rozpędu. Potem było po jakichś 2 latach mocny stop związany z tym, że nie byłem do końca przygotowany do tego, jak kierować ludźmi, jak zarządzać całą produkcją i tak dalej. Wydawało mi się, że wiem, natomiast tego nie wiedziałem. Potem mieliśmy znowu odbicie i tak naprawdę od 2017 roku mniej więcej to już mamy tendencję wzrostową regularnie, po kilkadziesiąt procent rocznie.
A jakbyś tak miał się zastanowić, co byś zrobił inaczej, jakbyś się mógł teraz cofnąć w czasie do samego początku, już mając te doświadczenia, które masz?
Bardzo ciekawe pytanie, Jarku, natomiast wydaje mi się, że nie wiem, czy bym coś zmienił, z tego względu, że każda z tych potknięć, bo było ich też sporo, muszę przyznać, dzisiaj oceniam jako pozytywne. To czegoś mnie nauczyło, w czymś mi pomogło, więc wydaje mi się, że nie zmieniłbym specjalnie niczego.
Czy możesz opowiedzieć o jakiejś takiej historii właśnie, która była takim potknięciem, które nauczyło cię dużo i pozwoliło tak naprawdę dalej się rozwijać?
Tak naprawdę potknięcie takie poważne, które mocno nami potrząsnęło ponad rok temu, gdzie mieliśmy inwestycje, kontakt w Dubaju i mieliśmy tam realizować fajne zlecenia i po prostu przez moją nieuwagę straciłem mnóstwo pieniędzy, krótko mówiąc. Trafiliśmy na oszusta, który nas wykorzystał, ale to mi też właśnie pomogło stać się bardziej czujnym i myślę, że dzisiaj oto jestem już silniejszy.
Często ludzi interesuje, jak to się zaczęło, że jak już masz ten NIP, to potem skąd się pojawia ten pierwszy klient, no jak to jest, że stać się, żeby zatrudnić pierwszych ludzi? Jak to było u ciebie?
Ciekawe, ja miałem pierwszego klienta, zanim jeszcze miałem NIP. Klientem był mój kolega tak naprawdę, od tego się zaczęło i on zwrócił mi na to uwagę, że to już ten czas, bo jak gdyby wiedział, że ja chcę się tym zajmować, chcę założyć swój biznes. Po tej realizacji u niego on zwrócił na to uwagę, że Grzegorz, to jest ten czas, więc działaj i to mi dało takiego kopa i zmotywowałem się do tego. Natomiast tak, założyłem NIP, jak <laughs> powiedziałeś, i miałem pewnie dwóch klientów maksymalnie, gdzieś tam w garażu z bratem i z znajomym żeśmy pracowali. Natomiast to nie były perspektywy wielomiesięczne, strach gdzieś tam był, jak pewnie w większości takich sytuacji. No ale powoli, powoli od drobnych zleceń, naprawdę podstawowych, zaczęło się to fajnie, fajnie rozkręcać przez jakieś kontakty i udało się.
Bardziej dzwoniliście, sami atakowaliście rynek, czy jednak te rekomendacje wracały, jedno zlecenie to było kolejne polecenie?
Tak naprawdę zwykle to były właśnie rekomendacje, czyli polecania od klientów do kolejnych klientów i tak to się odbywało. Tak naprawdę teraz sobie chyba uświadomiłem, że do niedawna nie miałem nawet szyldu na firmie, więc tak, to głównie były rekomendacje.
Jak ktoś nie ma szyldu i działa i się rozwija, to znaczy, że coś robi dobrze, więc domyślam się, że wasza jakość jest taka, że pozwala ludziom rekomendować was dalej.
Mam nadzieję, że tak jest. Skoro nas <laughs> rekomendują, to zakładam, że tak jest, także cieszę się z tego.
Powiedziałeś, że pierwsi klienci to klienci z rekomendacji. To zawsze najlepszy rodzaj klienta. Jakbyś nam powiedział, skąd te rekomendacje się pojawiały na przestrzeni czasu u ciebie?
W związku z tym, że tak jak wspomniałeś, bazowaliśmy od samego początku na rekomendacji, więc wiedziałem, że ona się sprawdza i ona jest skuteczna. Na jednej z realizacji poznałem kolegę, który zajmuje się produkcją schodów i układaniem podłóg. Zaprosił mnie właśnie pierwszy raz na spotkanie grupy BNI. Wtedy tworzyła się pierwsza grupa w Rzeszowie. Jak naświetlił mi, czym jest BNI i do czego ono służy, tak już wiedziałem, że to jest to, ponieważ oparte jest o rekomendacje, więc nie musiałem mnie specjalnie jakoś tam przekonywać, tylko wszedłem w to od razu. No i tak jestem do dzisiaj. W BNI jestem piąty rok.
Pamiętasz ten pierwszy raz, to pierwsze spotkanie, jakie miałeś wrażenia? Co z tego wszystkiego zrozumiałaś?
Oczywiście pierwsze spotkanie, ja byłem jeszcze na etapie tworzenia grupy, więc byłem bardzo zaskoczony tym, że tak duże firmy w tym uczestniczą, a ja taki nieboraczek gdzieś tam udało mi się przykleić, że tak powiem, do tej organizacji. Byłem bardzo wdzięczny. Pamiętam, że zrobiłem w firmie, wtedy mieliśmy chyba 5 czy 6 osób, zrobiłem imprezę po tym, jak pozytywnie przeszedłem komitet i to była taka uroczystość, ponieważ wiedziałem już, że to jest coś, co nam pomoże się mocno rozwijać.
A czy były takie rzeczy, które gdzieś tam jak decydowałeś o przystąpieniu, no były dla ciebie jakąś taką trudnością, nie wiedziałeś albo miałeś jakieś obiekcje?
No to, czego się obawiałem, to na pewno, czy będę w stanie dawać moim kolegom z grupy rekomendacje. To była podstawowa obawa. Natomiast to była obawa bez podstaw tak naprawdę, bo szybko się okazało, że tylko kwestia odpowiedniego jak gdyby podejścia i patrzenia na mojego klienta pozwala te rekomendacje w bardzo łatwy sposób generować. Nie jest to żadnym problemem.
Przedsiębiorcy mają różne obawy, kiedy myślą o tym, czy przystąpić dla BNI. Jako pięcioletni członek, co byś im poradził?
Jeśli słyszę gości na spotkaniu, najczęściej mają obiekcje typu albo za wczesna pora, albo nie mają czasu w ogóle na te spotkania. To jest ciekawe, bo tak naprawdę w dzisiejszym świecie ktoś, kto ma czas, no za bardzo nie chciałbym z taką osobą współpracować, bo coś jest nie w porządku, krótko mówiąc. Generalnie to jest dla osób właśnie, którzy nie mają czasu, którzy chcą się rozwijać. Tak naprawdę ja dzięki temu, że jestem w grupie, większość swoich rzeczy załatwiam na spotkaniu w piątek akurat, bo wtedy spotyka się moja grupa. Gdybym się nie spotykał w grupie, musiałbym odbyć 5, 6, 7 spotkań w ciągu tygodnia, co zabrałoby mi kilka godzin.
Powiedz taki już największy temat, jaki dostałeś do tej pory z BNI?
W tym momencie to jest bardzo ciekawe, bo analizując sobie moich klientów, to tak naprawdę zdecydowana większość jest pośrednio albo bezpośrednio rekomendowana do nas. Generalnie trafia do mnie klient w zeszłym tygodniu, zarekomendował mnie mój kolega z grupy do dewelopera. Szczerze mówiąc, deweloper to nie jest dla mnie idealna rekomendacja, ale oczywiście przyjąłem rekomendację, ale ten deweloper polecił mnie do swojego inwestora. Inwestor spotkał się ze mną, no i właśnie wczoraj byłem w Gdyni, gdzie rozmawialiśmy o kilku inwestycjach nad Motławą, na wyspie Spichrzów. Rozmawialiśmy o kilkunastu mieszkaniach dla Dariusza Michalczewskiego. Więc to nie była bezpośrednia rekomendacja, natomiast rekomendacja, która daje bardzo dużą perspektywę.
Może powiedz nam tak bardziej szczegółowo, jak działają takie rekomendacje. Co to znaczy, że skądś się rekomendacja pojawia i jakoś dochodzi do zlecenia?
Może powiem na przykładzie z ostatnich chyba 2 czy 3 tygodni. Kolega z grupy zarekomendował mnie tak naprawdę do firmy budowlanej, która buduje domy szkieletowe.
Zarekomendował, czyli co zrobił?
Przekazał kontakt do mnie, przygotował tą firmę na to, czym ja się zajmuję, jak pracuję. W momencie, kiedy ta firma do mnie się zwróciła, ja wiedziałem już, z kim rozmawiam, czyli też byłem przygotowany na to.
Czyli już ten twój partner zrobił tą największą robotę, tak? Bo już cię przedstawił, już ta twoja wiarygodność tam w tej głowie klienta się pojawiła, a jeszcze cię nie widział, jeszcze cię nie słyszał, a już wie, do kogo dzwoni, jaka jest wasza rzetelność, tak?
Tak, dokładnie tak. Co ciekawe, ta firma budowała właśnie dom pod Dębicą dla inwestora ze Stanów Zjednoczonych i okazuje się, że ta firma właśnie miała na zlecenie tego inwestora zająć się całym domem, łącznie z wnętrzem, i dlatego prosiła nas o wsparcie. Okazało się, że ten inwestor w Stanach już został o nas powiadomiony przez jeszcze dwie inne osoby. Okazuje się też z BNI, więc jak gdyby już zostaliśmy kupieni w momencie, kiedy jeszcze nie mieliśmy kontaktu z sobą, więc to było mega fajne i ciekawe. No i rozmowy właśnie trwają.
Mówimy, że BNI zmienia sposób, w jaki ludzie robią biznes. Możesz powiedzieć, czego ciebie BNI nauczyło? Jak najbardziej zmieniło twój biznes?
Myślę, że BNI zmieniło mnie przede wszystkim. Biznes oczywiście jak gdyby automatycznie się zmienił, natomiast BNI mnie nauczyło na pewno większej otwartości, nauczyło, że nie konkurujemy, a współpracujemy, bo kiedyś mocno stawiałem na to, żeby konkurować i być lepszym od konkurencji, a w tym momencie bardziej pukam do konkurencji i chcę im pomóc. Co ciekawe, mój taki Główny potencjalny konkurent na terenie Podkarpacia, lakierujemy mu front jego mebli. Nie ma z tym żadnego kłopotu. Więc tak, tego mnie nauczył BNI. BNI na pewno pomaga rozwijać się, otwiera ludzi, uczy, wspiera w różnych problemach. Na pewno daje dostęp do każdej branży, do każdego fachowca. Tak naprawdę moi klienci też nauczyli się tego, że z jakim problemem do mnie nie zadzwonili, że potrzebują takiej czy innej osoby, to w zasadzie ja z kapelusza wyciągam im taki kontakt. I to jest bardzo fajne, to jest bardzo ciekawe. Wydaje mi się, że bardzo by mi tego brakowało, gdybym nie był w grupie. No, ta relacja jest pełna, to nie jest sucha relacja, tylko to są kompletne rekomendacje, które dają wartość i to jest cenne.
Czy myślisz, że to, że masz to zaplecze w BNI, tych wszystkich specjalistów i te możliwości, o których wspomniałeś, czy czujesz, że to daje ci przewagę rynkową?
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. W momencie, kiedy chociażby sytuacja właśnie z Dubajem, o którym opowiadałem, potrzebowałem pomocy, więc wykonałem dwa telefony i miałem wsparcie od wielu osób, od wielu specjalistów. Szybko dostałem wsparcie z różnych grup i kontakty do osób, do których tak naprawdę nie dotarłbym bezpośrednio. Dotarłem do biura kancelarii adwokackiej, która obsługuje ambasadę Emiratów Arabskich w Polsce, która gdyby jest źródłem całej wiedzy i wie, jak operacyjnie reagować na różne tego typu działania. Większość kancelarii nie była w stanie mi odpowiedzieć na wiele, wiele pytań. Natomiast nie sądzę, żebym dotarł do takiej. Nie wiedziałbym nawet, że taka istnieje, szczerze mówiąc, gdyby nie BNI. A tutaj była bardzo szybka reakcja i mega, mega konkretna.
Gdybyś miał coś poradzić osobie, która teraz świeżo przystępuje do BNI, jest całkiem nowa, na co ma zwrócić uwagę?
Na pewno polecałbym, żeby po prostu zaufała, żeby się oddała procedurom i schematowi całemu, jaki BNI daje, bo to jest bardzo cenne, to jest wypracowane przez wiele lat, więc to jest ta wartość, którą na początku ciężko tak naprawdę docenić.
Często się z tym spotykam, bo przedsiębiorcy mają swoje ego, mają swoje doświadczenie, mówią, ja wiem, jak robić pewne rzeczy. Tutaj w zasadzie przychodzę po zlecenia, więc czasami jest taki mindset na początku, prawda? Rozumiem, że te szkolenia, które daje BNI, to nie są jakieś rzeczy, które dobrze w zasadzie to wiem, tylko że warto się w to wgryźć, jak sądzisz?
Tak naprawdę zanim przystąpiłem do grupy, ja bardzo lubiłem szkolenia różnego typu. W związku z tym, że nie jestem po wykształceniu biznesowym, jestem po prostu z wykształcenia rzemieślnikiem, to potrzebowałem takiej wiedzy i oczywiście tych kursów i szkoleń za mnóstwo pieniędzy wydanych tak naprawdę. Wydawało mi się, że już wszystko wiem, bo już więcej tych kursów zrobić nie można. Natomiast okazuje się, że nie do końca, bo tą wiedzę, którą BNI daje tak naprawdę mimochodem, każdą jej część można wykorzystać u siebie w firmie, przekładając na swoje warunki. Więc to jest coś dodatkowego, co możemy uzyskać w BNI. Mało tego, to jest regularnie powtarzane, wchodzi w tak krwiobieg i to jest bardzo cenne.
Czy było coś takiego, co tak bezpośrednio przeniosłeś z BNI, też z tych mechanizmów właśnie, w jakich funkcjonuje grupa, coś, co użyłeś w swojej firmie?
Cała struktura, to mi pomogło poukładać wszystko w firmie, raporty, tego typu rzeczy, jak gdyby też przeniosłem to do siebie, do firmy. To są takie rzeczy, które nie czuć na pierwszy rzut oka, ale to mi bardzo pomogło panować nad załogą, nad ekipą i no bez tego nie poradziłbym sobie.
Nie ma takiej możliwości.
Niektórzy przychodzą do BNI właśnie stricte po zlecenia, inni szukają też partnerów, ale też przychodzą osoby, które chcą rozwijać swój biznes, tak jak wspominałeś. Czyli rozumiem, że potwierdziłbyś, że dzięki BNI też można dużo się nauczyć odnośnie tego, jak swoją firmę strukturyzować, tak?
Dokładnie tak, zdecydowanie. Więc BNI to nie tylko rekomendacje, to nie tylko wiedza, ale i zaplecze, i wiele czynników, których tak naprawdę przychodząc do grupy nawet nie wiemy, że to dostaniemy, a jednak to się dzieje. Dlatego powiedziałem o tym, żeby po prostu mieć otwartą postawę, zaufać i być cierpliwym, czekać, a wszystko samo spłynie.
Grzegorz, czym w takim razie dla Ciebie jest BNI? Komu mógłbyś polecić tę organizację?
BNI dzisiaj dla mnie jest tak naprawdę takim fundamentem, od którego wszystko się zaczyna i na którym wszystko się w zasadzie kończy. To jest, jak wspomniałem wcześniej, źródło moich kontaktów, źródło moich współpracowników, często źródło moich pracowników. To jest fundament, to jest podstawa wszystkiego. Natomiast to, komu bym polecił, no to pewno osobom, firmom, które chcą się rozwijać, które chcą czegoś więcej, bo BNI to nie jest organizacja dla osób, którzy zatrzymali się w biznesie.
Grzegorz, podsumowując naszą rozmowę, sporo już za Tobą, jeśli chodzi o rozwój Twojej firmy, też to, w jaki sposób BNI pomogło rozwijać Twój biznes. Jaka jest Twoja wizja, gdzie widzisz siebie, swój biznes za następne 5 lat?
Tak jak wspomniałem w moich planach, no na pewno chciałbym się mocno pokazać na rynkach europejskich. To jest nasz cel na najbliższy czas. Kolejnym etapem jest obsługiwanie celebrytów polskich i nie tylko. Więc to będzie kolejny krok.
Życzę Ci spełnienia tych wizji, celów. Bardzo dziękuję za dzisiaj, za naszą rozmowę. Gratuluję dotychczasowego rozwoju, no i powodzenia dalej. I niech też BNI pomaga Ci rozwijać ten biznes jeszcze do większej skali nawet niż sam sobie wyobrażasz.
Bardzo dziękuję, Jarku, za rozmowę. Dzięki.